Cześć, tu psszarus899 i nowa wersja poradników 2011. W dzisiejszym poradniku pokażę Wam i opiszę, jak zrobić serwer do SAMP, czyli San Andreas Multiplayer. Pierwsze co, to odpalamy swoją przeglądarkę i wpisujemy adres www.samp.com. Następnie wchodzimy w zakładkę Download. Tutaj wybieramy opcję, która nas interesuje, czyli SAMP Windows Server Download lub SAMP Linux Server Download, w zależności czy mamy system Windows czy Linux. Ja wybieram Windows. Po ściągnięciu i zainstalowaniu wszystkiego, co trzeba, odpalam konfigurację serwera. Następnie wybieram serwer config. Tutaj ustawiamy rcon password, czyli hasło admina. U mnie jest takie, lecz jest to przypadkowe hasło. Oryginalne, te co cały czas jest na serwerze, jest inne. Max players, czyli liczba graczy na serwerze, ile może być maksymalnie. Port oryginalnie 7777 i zalecam to zostawić, ale można również zmienić. <clears throat> Hostname ustawiamy nazwę naszego serwera. W Game Modes piszemy nazwę modu. Pamiętajcie, żeby zawsze na koniec dodać 1. W File Scripts Base dodajemy wszystkie skrypty, jakie mamy na serwerze. Announce i tutaj uwaga, zmieniamy 0 na 1. Resztę zostawiamy bez zmian. Jeżeli mamy stronę internetową, to w web URL zmieniamy na stronę internetową. Jeżeli wszystko ustawiliśmy poprawnie, wciskamy aplikację SAMP Server i jeżeli wszystko nam się tak załaduje, to znaczy, że serwer działa i można na nim grać. Pamiętajcie, żeby najlepiej mieć publiczne IP i wtedy serwer będzie działał elegancko. Zapraszam do innych moich poradników na YouTube z serii Poradniki 2011. Pozdrawiam i do zobaczenia. Psszarus.